Cześć moje drogie, dzisiaj będzie filmik z makijażem na bazie kosmetyków z Projektu Zero. Jeśli ktoś tam jeszcze nie oglądał Projekt Zero, jest to taki projekt, w którym zużyłam kosmetyki, wrzuciłam wszystko do jednego pudełka, już były dwa filmy z tą serią. Update'uję to raz na 3 miesiące, także widzicie, jak ten mój postęp idzie. No i teraz po pierwszym update'cie będzie makijaż, który mam dzisiaj właśnie na twarzy. Możesz zobaczyć, jak go wykonać. Jak widzicie, jest to bardzo prosty makijaż dzienny. Gdy trzeba go wykonać, wiecie, pod presją, gdy mąż krzyczy, że wyjdę zaraz bez ciebie, zbieraj się, bo nie mamy czasu, no to oczywiście takie coś można, takie pudełko mieć pod ręką, zużyć kilka fajnych kosmetyków przy okazji, no i pomalować się i wyglądać całkiem fajnie w ciągu dnia. Jak macie ochotę sprawdzić, jak mi poszło i czy faktycznie ten makijaż jest taki szybki i czy można go odwzorować i czy można zastąpić te kosmetyki czymś tańszym, od razu mówię, że tak. Wszystkie odpowiedzi to oczywiście jest bardzo pozytywna odpowiedź. Teraz zapraszam na drugą część, bardziej praktyczną, gdzie pokażę Wam, jak ten makijaż wykonać w dosłownie parę minut. Na pierwszy rzut idzie baza Bobbi Brown. Ona jest oczywiście poza projektem, ale chciałabym ją dzisiaj użyć, bo na tej bazie całkiem fajnie mi teraz podkłady wyglądają. Nie wiem, co jest grane, ale z tą bazą mam taki love-hate związek. Czasem naprawdę bywa fajnie, a czasem bywa okropnie, że się nie chce na siebie patrzeć w lusterku. Więc rozsmaruję ładnie tą bazę równomiernie, wprasuję ją też w pory i potem będziemy bawić się podkładem. Podkład będzie z projektu, jest to Dior, jeden z moich ulubionych podkładów, naprawdę bardzo go lubię, fajnie się utrzymuje na skórze takiej mieszanej. Bardzo suchej to myślę, że nie będzie tak bardzo naturalnie wyglądał, ponieważ podkreśli tą suchość. On ma całkiem fajne wykończenie, bo nie wymaga dość dużej ilości pudrowania, no chyba że masz skórę bardzo tłustą, no to wtedy oczywiście porządny, konkretny puder się przyda. Całkiem ładnie kryje też różne niedoskonałości, łączy się dobrze też z innymi podkładami, jeśli się miksuje lub z innymi kosmetykami takimi pudrowymi czy kremowymi. No po prostu dla mnie to jest taki jeden z fajniejszych podkładów, które można polecić na przykład do testowania, by stanąć przy szafie, no i sobie oczywiście wziąć próbkę i sprawdzić w domu, jak to wszystko będzie wyglądać na Twojej twarzy. No jak widzicie, całkiem fajnie kolor jest wyrównany, oczywiście nie przykrył moich plam, no bo to jest niemożliwe, ale wygląda całkiem naturalnie i on ma taką jedną nieciekawą cechę, jeśli się go nałoży zbyt dużo, na przykład na strefę T, tam gdzie skóra się przetłuszcza najbardziej, no to niestety może się to ciastkować i może nieciekawie wyglądać w późniejszych godzinach i na to niestety dziewczyny narzekają. Nałożę sobie korektor też z projektu, to będzie ten z Sephory, bardzo fajny. Ja go bardzo lubię, ponieważ u mnie łączy się bardzo dobrze z innymi kosmetykami i wygląda całkiem naturalnie. Cała tam przykryć to jest przykryte, ale Ja nie mam tak bardzo zasienionej tej okolicy pod okiem, więc u mnie się sprawdza. Jeśli ktoś ma ogromne problemy w tej okolicy, no to nie wiem, czy to będzie najlepszy wybór, ale warto go przetestować na pewno w Sephorze jest masa kolorów, można wybrać. No i często jest też na wyprzedaży, czy na jakiejś tam promocji, więc cenowo też wychodzi całkiem fajnie. No, dosłownie dwa ruchy i już jest gotowe. I teraz czas na bronzer. I chciałabym użyć nowości w projektu. To jest Smashbox i zostało mi go już niewiele, więcej się nie da wykręcić, jak widzicie. Zresztą ten podkład jest <laughs> bardzo słabo wyposażony w ten bronzer, jest go bardzo mało. I wiele osób właśnie na to narzekało, że tego produktu jest bardzo mało w tym opakowaniu, a jest naprawdę świetny, bo ten bronzer jest tak kremowy, jest tak bajecznie szybko rozprowadzający się, że no chyba nie spotkałam się z drugim takim bardzo łatwym w obsłudze tego typu kosmetykiem. Jest naprawdę rewelacyjny, bardzo go lubię. Jak widzicie, już prawie dosłownie parę sekund mi się udało to rozprowadzić. Jeszcze tutaj go wyprowadzę troszeczkę wyżej, żeby nie było zbyt grubo, zbyt ciemno i będziemy jechać z rozświetlaczem. I ostatni kosmetyk kremowy będzie to rozświetlacz marki Becca. Bardzo lubię ten kosmetyk, chociaż też mam z nim taki związek love-hate, zwłaszcza z jedną stroną na twarzy. Nie chcę mi się tak fajnie ułożyć na jednej stronie i to mnie bardzo drażni. No niestety mam z nim taki problem. Nie zawsze, nie z każdym kosmetykiem to idzie. Nie wiem czemu, czy po prostu ja jakoś dziwnie go pakuję, czy co, ale staram się zawsze robić to samo. I tutaj go napakuję oczywiście w to miejsce standardowe, gdzie najczęściej ten kosmetyk ląduje. Nie daję go na centralnej części twarzy, ponieważ nie mam tego w zwyczaju, wystarczy mi tutaj, jak się ładnie błyszczy. Jak jest lekko przypudrowany takim niezbyt mocno matującym pudrem, niezbyt grubo układającym się, to naprawdę czasem to wystarczy. Nie trzeba go już tam podrasowywać jakimś takim pudrowym rozświetlaczem, tylko to wystarczy i daje taki całkiem ładny glow. Dzisiaj widzę, mam dość dobry dzień co do tego kosmetyku, bo mi się ładnie rozprowadził bez żadnych ciap. Dobra, mamy to. Wszystkie kremowe kosmetyki już są na miejscu. Teraz pasuje to przypudrować i użyję oczywiście pudru z Diora. Już go kończę, niewiele zostało i użyję gąbeczkę chyba też tak standardowo tutaj, gdzie zawsze pod oko i w strefę T troszeczkę więcej pudru, a na resztę twarzy użyję pędzla takiego dość dużego z Glam Shopu. I taka niewielka ilość tego pudru wprasuję tutaj bliżej nosa, wewnętrzny kącik i tutaj na moje zmarszczki trochę mniej, ponieważ ja jakbym nałożyła bardzo dużo pudru właśnie w tą zewnętrzną część pod okiem, nieciekawie by to wyglądało później, skóra by wyglądała na taką zmęczoną, trochę przesuszoną, a tak to się trzyma. Te kosmetyki akurat nie wymagają zbyt dużej ilości pudru u mnie, więc mogę sobie darować taki klasyczny baking i zrobię to tak po swojemu.
Jeszcze odrobina tutaj na brodę i te moje zmarszczki tutaj przy ustach. I na resztę oczywiście pędzlem wklepię tak odrobinkę, omiotę troszeczkę poniżej żuchwy, czoło i drugą stronę. Czas na bronzer, oczywiście będzie to Hoola też z projektu. Zaczęłam od małego opakowania, potem wyrzucę może jakiś róż na jego miejsce. Całkiem ładny dołek już się tutaj zrobił, oczywiście moja kamera tego nie pokaże, ale widać już to zużycie i to bardzo mnie cieszy, bo to jest chyba pierwszy bronzer, który ma takie dość mocne wgłębienie w opakowaniu. I tak tutaj go nałożę na to miejsce, gdzie był nałożony kremowy bronzer i potem wyciągnę go troszeczkę wyżej tutaj przy linii włosów, tutaj niżej na żuchwę, jeszcze odrobinę tutaj i będzie koniec z bronzerem. Rozświetlacz zostawię sobie na później i zacznę teraz od bazy na powieki. Użyję tutaj Urban Dekay i już sobie zaznaczyłam ostatnio. To jest właśnie ostatni update, bo wcześniej nie, jakoś wydawało mi się, że nie ma to sensu, ale jednak chyba ma. I już troszeczkę poniżej tej linii zeszłam, także widać to zużycie. Palcem nałożę sobie odrobinę tej bazy na ruchomą powiekę aż po same brwi. I tak równomiernie ją sobie tutaj ułożę, żeby się mi jakieś takie sztuczne zmarszczki nie porobiły. I potem nałożę na to cielisty cień też z projektu, który już całkiem niezłe denko ma. Jedną z takich fajniejszych właściwości tej bazy jest to, że wyrównuje lekko kolory, także jeśli ktoś ma z tym problem, że jakieś tam żyłki się pojawiają, jakieś lekkie przebarwienia, no to akurat ta baza może lekko wyrównać. To nie jest oczywiście moc krycia jak w korektorze, ale swoje tam potrafi zrobić. I ten cień sobie użyję. Jak widzicie, już ma niezłą fajną taką dziurę w środku. Duży pędzel puchaty, najszybciej się mnie akurat rozprowadza tym. No i nałożę sobie ten cień troszeczkę powyżej załamania tutaj, bo na ruchomą powiekę będę kłaść co innego. A tutaj sobie ten cień nałożę w takiej dość pokaźnej ilości, żeby był troszeczkę widoczny, żeby nie tylko zebrać lepkość, ale żeby ten jasny kolor był troszeczkę widoczny. I na ruchomą powiekę nałożę sobie Paint Pot. Jeden z takich super słynnych, polecanych kosmetyków, który miał tam swoich zamienników, chyba głównie z Maybelline. I ja mam jeszcze ten cień do tej pory i muszę przyznać, że muszę trochę podgonić z nim, ponieważ zaczyna mi lekko wysychać, a szkoda, bo był naprawdę fajny. A druga rzecz to, że był bardzo drogi, więc szkoda mi go wyrzucić. I nałożę ten cień sobie tutaj na całą ruchomą powiekę. Właśnie takim kulkowym pędzelkiem. Przy linii rzęs również. Nie wiem, czy w kamerze będzie go akurat widać, tak jaki ładny blask daje, ale tak naprawdę na co dzień to jest taki Taki fajny cień, dość elegancki, do wszystkiego pasuje i ze wszystkim bardzo ładnie się łączy. I ten cień też jest bardzo fajny jako baza pod turbopigmenty. Jeśli ktoś lubi, no to myślę, że to jest kosmetyk tak wystarczająco lepki i błyszczący, żeby podbić ten piękny blask, który mają te cienie. I teraz na to chcę nałożyć sobie palcem jeden cień taki, który jest kolorystycznie zbliżony i to jest cień z Glam Shadows i to jest Top Nude i to jest Turbo Glow, także chyba to jest Turbo Pigment, tak? Nałożę go palcem tak odrobinę, tylko o tutaj na centralną część, żeby jeszcze więcej tego blasku było. I w załamanie dam sobie ten drugi kolor, który mam też w projekcie, też z taką całkiem fajną dziurą, trochę mniejszym pędzelkiem, takim może bardziej płaskim, o tym. I nałożę go odrobinę i będę blendować, tak żeby było wszystko fajnie spójne ze sobą. Także jadę tutaj aż po wewnętrzny kącik, na zewnętrznym wyjadę troszeczkę dalej, żeby powiększyć troszeczkę oko i będzie wszystko super. No jest różnica. Wydaje mi się, że naprawdę między jedną stroną a drugą jest ten efekt widoczny. I nie będę więcej dokładać, żeby nie przesadzić. I jadę teraz z drugą stroną i potem oczywiście rzucimy jeszcze eyeliner, który znalazł się ostatnio w projekcie. No już paletę odrzuciłam na bok, teraz czas na ten kosmetyk. Mamy tutaj eyeliner z Maybelline, który naprawdę uwielbiam. Ma przepiękny brązowy kolor, ale to nie jest taki, wiecie, zimny, taki typowy brąz czekoladowy, tylko bardziej miedziany i ten kolor po prostu jest tak przepiękny, że aż chcę kupić kolejne opakowanie. Jak zużyję, to będzie jeszcze w sprzedaży, to oczywiście na pewno go wezmę. I to, co chcę zrobić, to tylko przydymić lekko linię rzęs, ponieważ u mnie piękne, wyciągnięte, graficzne kreski nie wyjdą. Po pierwsze, nie potrafię ich zrobić, a po drugie mam dość asymetryczne oczy i wychodzi jedno oko na Maroko, a drugie to w ogóle też w drugą stronę, więc sobie daruję i robię to, co zwykle, na szybko, taką fajną kreskę przydymioną, która troszeczkę doda wyrazistości oku, podkreśli. No i z daleka oczywiście te rzęsy wyglądają też na bardziej gęste, więc ja się tu chwilę pobawię i potem będziemy tuszować rzęsy. Kreski już są, teraz czas na tusz do rzęs. Zużywam ten z Miss Sporty i myślę, że już tam wiele go nie zostało. Także może podczas tej aktualizacji, która właśnie ma miejsce, czyli między pierwszą a drugą, może uda się go zużyć i wrzucę na to miejsce coś innego. Mam też taką nadzieję co do podkładu i korektora. Także zobaczymy, jak to pójdzie.
Ten tusz zdecydowanie bardziej lubię, gdy jest świeżo otwarty. Ma naprawdę taką fajną, aksamitną, dość żelową formułę, a potem troszeczkę gęstnieje i po paru tygodniach już ten efekt taki super naturalny, taki gładko nałożony na rzęsach już tak no, nie występuje. Już tak wydaje mi się, że trochę może problemu tworzyć, bo może się sklejać, bo jest taki właśnie gęsty, lepki i niestety może nie każdemu się ten efekt podobać. Teraz chciałabym zrobić brwi. Kredka z Benefit idzie w ruch i wyczeszę sobie odrobinę moje brwi i potem nałożę kredkę. Musiałam się <laughs> inaczej ustawić, bo już po prostu brzuch mi trochę urósł i muszę przyznać, że trochę, nie wiem, chyba to na przepony działa, bo normalnie czasami mam wrażenie, że muszę sobie odsapnąć, więc chwila przerwy była. I teraz kredka w ruch, też już jej niewiele jest, bo już się więcej nie da wykręcić. Także myślę, że może w ciągu tych 3 miesięcy uda się pozbyć kolejnego kosmetyku i będę wrzucać na to coś innego, może jakąś pomadę, bo z tymi pomadami też trzeba szybciej uciekać, bo wysychają. A co do tej kredki, to naprawdę ją bardzo lubię. Jest super wydajna, fajny ma kolor, ładnie się utrzymuje, dobrze się rozprowadza i tutaj naprawdę ja nie mam z nią żadnego problemu, poza tym, że jest cholernie droga. I to może większości osób przeszkadzać, bo naprawdę te kredki mają bardzo mało takich opinii, bardzo takich negatywnych albo takich, no nie wiem, jakieś takie, że nie występują takie rzeczy, które osobom przeszkadzają i które po prostu dyskwalifikują ten kosmetyk. Jak ktoś dostaje paczki PR-owe, to po prostu ma takie zapasy tych kredek i chwali i moim zdaniem jest ku temu dość duża podstawa. Dobra, to już mam zrobione. Jeszcze tutaj wyczeszę, wyrównam wszystko fajnie. I co mi zostało jeszcze? Zostało mi jeszcze kosmetyk jeden do rozświetlania i zostało mi coś jeszcze na usta, także ja sobie tu wygrzebię, żeby nie szumieć bardzo, nie tłuc się. Tą paletę do konturowania, potem jeszcze będziemy psykać na koniec, także dobra, ja tu szukam i za chwilę będziemy się bawić. Dobra, mam paletę i ta moja paleta po prostu jest w ciężkim stanie, ale też widzę już ten progres, już tych drobnych takich kawałeczków jest coraz mniej, dno już widać, także zużycie jest już super i nałożę ten rozświetlacz dosłownie w to samo miejsce, gdzie napakowałam wcześniej ten kremowy, ale taką niewielką ilość, naprawdę niedużą, bo dzisiaj makijaż jest, jak widzicie, super naturalny, bardzo delikatny, dzienny, taki w stylu no make-up, także nie ma co przesadzać z tym rozświetlaczem. I tak myślę o tym różu jeszcze, także gdzieś ten pędzel mój tu mi zginął, nie wiem gdzie. Dobra, wezmę inny, może ten. Róż, on jest też bardzo napigmentowany, więc tutaj trzeba Bardzo, bardzo niewiele. I na drugą stronę. I tak się uparłam, że tą paletę wykorzystam, bo kosztowała naprawdę bardzo dużo, że nic tutaj nie zmarnuję i skupiłam się na tym rozświetlaczu jak na żadnym innym kosmetyku. Dobra, teraz na usta rzucę jeszcze tą szminkę z Kiko, która też mi się dość fajnie zużywa. No, widzę, że ta szminka zrobiła całkiem dużą robotę w tym makijażu. Jest na takim pierwszym miejscu. Dobrze, mamy to. Super. I teraz jeszcze mgiełka, której zostało mi też niewiele. Przesadziłam z ilością jak zwykle. Ale to jest mgiełka, którą ja uwielbiam, która naprawdę fantastycznie się sprawdza i nie wpływa negatywnie na makijaż. Także super. Dobrze, makijaż już mamy na miejscu, wszystko jest tak, jakbym chciała. To jest taki oczywiście mój makijaż dzienny, który ja wykonuję codziennie w 10 minut, bo mój mąż więcej mi nie daje czasu. Jak mam się gdzieś pomalować, to dosłownie w takim ekspresowym tempie. I dajcie znać, czy miałyście coś z tych kosmetyków, lubicie lub nie, lub na coś się zapatrujecie, może chciałybyście wypróbować, to oczywiście piszcie śmiało. Dzisiaj to wszystko. Widzimy się na pewno w następnym filmiku. Pa!